Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach na wrzesień. Wrzesień jest to czas jakby powrotu do tych codziennych zadań, spraw, szkoły, uczenia się, pracy, działania. 2 września Pluton, który jest w biegu wstecznym, wejdzie jeszcze na 3 miesiące właśnie w znak Koziorożca, więc jakby echo tutaj jakichś starych spraw, coś takiego, tak przynajmniej tutaj przedstawiają to astrolodzy czy astrologowie, zależy jak to wymawia i mówi. W każdym razie w znaku Panny jesteśmy bardzo mocno tu i teraz i tak powinniśmy być. Przygotowujemy się właściwie, robimy zbiory i zapasy, bo tak to kiedyś bywało, drzewiej bywało. Więc myślę, że zobaczymy w tych czytaniach, co tutaj się będzie otwierać dla każdego znaku. Znak Panny, wszyscy w tym znaku urodzeni, wszystkiego dobrego. Ja Wam jeszcze chcę podziękować za wszystkie lajki, za subskrypcje, za to, że tu jesteście, dzielicie się kanałem. Zapraszam Was na stronę www.planduszy.pl. Tam można kupić jeszcze, jak widzicie, książkę Plan duszy. Ostatnie właściwie dni do 2 września promocji letniej tej książki. Zapraszam też, jeśli ktoś potrzebuje sesji. No i kurs odczytu planu duszy online już w listopadzie od 15. I będzie się można, już właściwie można się zapisywać, już kilka osób się zgłosiło. Także zapraszam bardzo do czytań na wrzesień i życzę jeszcze raz pannom wszystkiego najlepszego, ponieważ jest to Wasz czas, więc zobaczymy przedłużone troszkę czytanie dla wszystkich panien. No i tak, przechodzimy dalej. Witam wszystkie ryby w czytaniu na wrzesień. Takie opóźnienie wyniknęło z tego tytułu, że złapałam takie przeziębienie dosyć ciężkie i w związku z tym to, co już miało być dawno, to właśnie dopiero teraz będzie, powolutku, bo jakby kondycja nie taka. Więc zobaczymy, jak to u Was jest. Wszystkich, którzy czekają, przepraszam, że musieli czekać. Natomiast nie zawsze jest tak, że można wszystko zrobić, no bo się nie da. <laughs> Siła wyższa.
Ok, macie bardzo fajną kartę na wrzesień, a mianowicie moc, czyli kartę ognia, kartę lwa. To też jest takie rozpalenie, to jest takie połączenie z instynktem, które mówi, że poradzisz sobie ze wszystkim. Nawet jeśli będziesz miał trudności, czy miała trudności, możesz wyjść z nich obronną ręką. Tutaj, jak widzicie, na drzewie życia mamy pomiędzy Gebura i Haset. I to oznacza, że mogą być tutaj w tym miesiącu, we wrześniu, mogą być tutaj różne przełomy, które będą po coś, żeby nie było zbyt statecznie, żeby nie było zbyt równomiernie czy równoważnie. Tutaj coś będzie się chciało przełamywać albo wy będziecie chcieli coś intuicyjnie przełamać, jakiś schemat, jakiś wzorzec może. I może to jest właśnie ten moment, że będzie można sobie z tym poradzić. Także myślę, że to jest dobra bardzo karta, natomiast będziecie się czuli czasami mocno wysileni czy przesileni przez właśnie wykorzystywanie swojej mocy do tego, żeby z czymś sobie poradzić, co nie będzie proste wcale. No dobrze, zobaczymy, co dalej. Zobaczymy, co tutaj jest w głównej energii waszej, bo już ta na miesiąc jest. Głupiec. No głupiec, tak. Dobrze. Dobrze, że ma moc. Ryzykuje. Chcecie coś zrobić, z czymś pójść, wyjść, zaryzykować. Może to nie być mądre, może tutaj być coś na rzeczy. Dlatego macie słuchać swojego instynktu, tak? Czyli macie jakby łączyć się z tą swoją mocą, ale jednocześnie łączyć się z tym, co wam podpowiada taki instynkt samozachowawczy, tak? Zobaczymy po kolei jeszcze, co tutaj będzie. Przeszłość, która ma wpływ na teraźniejszość. Tutaj jest teraźniejszość. Mamy przyszłość. Coś, co może Wam pomóc. I tutaj mamy kartę śmierci. Też wielkie arkana. Bardzo ciekawe ułożenie. Tutaj jest piątka kielichów i to jest w tym, co jest, może być zablokowane. Dodatkowe jakieś podpowiedzi. Siódemka kielichów. No i wynik jest Ksiądz, czyli inaczej arcykapłan, piątka. Wielkie arkana również, karta byka. W atmosferze czwórka. No właśnie, i widzicie, tutaj w atmosferze i tu w tym, co zablokowane, mamy właśnie tą ścieżkę. To, co mamy tutaj pokazane w karcie mocy, czyli mamy Gebura i HZ. Macie tutaj chyba definitywnie jakiś taki, nawet arcykapłan jako piątka pokazuje się właśnie w tym wyniku. Macie tutaj ewidentnie coś do przepracowania. Jest to jakieś zamknięcie być może, jest to jakaś stagnacja, zresztą widać to w tej karcie. Tutaj nie ma przepływu. Tutaj coś się zamknęło. Może zamknęły się wasze serca, uczucia, nie płyną, nie wypływają ani nie wpływają. Gdzieś tutaj jest takie wyizolowanie być może, czy takie odejście od bycia z innymi, czy takie właśnie chęć odizolowania się, bo boli, bo coś jest nieprzepracowane być może. Z przeszłości idzie satysfakcja. I to jest szóstka kielichów. I no powiem tak, że szóstka jakby centralnie tutaj na drzewie życia w Tifaret mówi o harmonii i mówi o tym, że mogło być harmonijnie, że mogło być tutaj wspaniale i radośnie i wszystko mogło płynąć i przepływać. Nie było takiego zastoju, tak? Ale coś być może, nie wiem, czy zewnętrzne jakieś czynniki mogły wpłynąć na to, że coś tutaj się jednak w Was albo podłamało, albo zmieniło. I ta satysfakcja to jakby jest też taki punkt, w którym możemy jakby pobyć, czy sięgnąć pamięcią do tej satysfakcji. Głupiec, kiedy wyrusza w swoją drogę, a wy macie taką energię głupca, chce się bawić. Zobaczcie, jak bardzo podobne są te karty. Chce się bawić, chce podejmować akcje, chce podejmować działanie. I tutaj ta karta przeszłości, szóstka kielichów, mówi o tym, że ta akcja miała być podejmowana i ma być podejmowana nadal. Tylko tutaj mamy tego rycerza, który jest rycerzem mieczy. Nie jest to ten sam żywioł, natomiast jest tutaj chęć uczenia się, chęć eksploracji, zarówno umysłu, jak i tego, co jest głębiej. Tutaj jest duża prędkość, impulsywność. W tych dwóch kartach mamy tą impulsywność, prędkość, ryzyko, które no, czy się opłaci? Być może się opłaci, tak? Bo kto nie ryzykuje, ten nie jedzie. Tak przynajmniej kiedyś mówiono. Więc myślę, że to ryzyko jest potrzebne i jakby wy potrzebujecie podjąć ryzyko. W ogóle żyjąc tutaj na ziemi, przybywając, My podejmujemy ryzyko tego życia i mamy się rozwijać, cieszyć się, doświadczać tego życia. Niekoniecznie musimy budować zaraz zamki i zdobywać jakieś materialne, nie wiadomo jakie zasoby, ale chodzi o doświadczanie tutaj życia w pełni, czyli w radości, w miłości. I teraz jesteśmy potem bardzo mocno indoktrynowani przez społeczeństwo, które mówi: o, zobacz, jak jest ciężko, musisz mieć dużo pieniędzy, musisz zdobyć wszystko, co się tylko da, albo stanowisko. Niekoniecznie to stanowisko daje szczęście, często też to stanowisko może dawać swego rodzaju stres, traumę, albo taką trzeba mieć wtedy moc, żeby się tego stanowiska trzymać i wcale to może nie być takie radosne. A tutaj chodzi o to, że wy we wrześniu macie mieć tutaj jakąś refleksję na temat tego, gdzie jesteście, co jest dla was ważne, istotne, gdzie jest wasza moc, czy ta moc jest wewnątrz i to jest moc, która mówi wam instynktownie, którędy droga. Czy macie też jakieś takie wglądy, być może, czy będziecie mieli, czy spotkanie z kimś takim, kto zmusi was do refleksji na temat tego, czy to, co w tej chwili robicie, czy to, czym się zajmujecie i to, w jaki sposób się tym zajmujecie, jest dokładnie tym, czego pragniecie głęboko i wewnętrznie, bo jako podpowiedź jest tutaj również wasza wyobraźnia, czyli siódemka kielichów. I ta siódemka kielichów to jest taka karta, o ile się pokaże, jest taka karta pokazująca a tutaj w tym wypadku takiego smoka skrzydlatego. Można sobie tutaj wyobrazić różne rzeczy, bo wyobraźnia to są kolory, to mogą być, to może być widzenie słońca, kiedy naprawdę jest pochmurny dzień. Wyobraźnia to może być wyobrażanie sobie siebie w tym miejscu, w którym taką czujecie energię, która pozwala Wam czuć się dobrze, szczęśliwie i w satysfakcji. I wtedy ta wyobraźnia ma Wam jakby pomóc w tym, co chcecie zaryzykować. I na pewno coś tutaj jest na rzeczy. Czymś chcecie zaryzykować, albo może ma to być jakaś nowa podróż, nowa droga, nowa ścieżka, dlatego że jest tutaj karta śmierci i ta karta mówi, jest to karta Skorpiona, ona mówi o totalnej transformacji, o zmianie, o czymś, o zabiciu czegoś, żeby mogło narodzić się coś nowego. Czyli nic starą drogą, niczego nie będziecie robić po staremu, tylko jakby od Was zależy, czy zechcecie zrobić coś zupełnie po nowemu, zupełnie inaczej i nie będziecie patrzeć się wstecz. To, co mówiłam na początku o tej O tej piątce, o Gebura. Wszystkie piątki są w Gebura na drzewie życia. Akurat ta karta to jest piątka kielichów, to jest smutek, to jest żal za utraconym szczęściem, żal, że coś tam minęło i uciekło. Może ta satysfakcja, ale satysfakcję czujemy wewnątrz. I nikt nie jest w stanie nas zmusić do tego, żebyśmy nie czuli satysfakcji albo żebyśmy ją czuli. Po prostu to jest niezależne, to jakby w nas rodzi się ta satysfakcja. I teraz tutaj macie to w takiej energii, tą piątkę, w tej energii, która jest trudna, która może być zablokowana, czyli możecie nie chcieć puścić tego smutku czy żalu. Możecie chcieć się trzymać go, a tutaj wyraźnie karty mówią: odetnij się od tego, wybacz i zapomnij. A jeśli nie zapomnisz, no to chociaż wybacz, przynajmniej postaraj się. Popatrz na swoje życie, popatrz na swoje akcje, popatrz na swoje działanie i może właśnie wyobraź sobie, co tak naprawdę dla ciebie ma znaczenie. Czy ludzie, czy rzeczy, czy praca, czy związek. Co tutaj jest istotne, najbardziej istotne. No i tutaj mamy wyciągnąć lekcję, przynajmniej tak to wygląda. Jest tutaj arcykapłan, który jest skarbnicą tradycji, mądrości. Właściwie jest to połączenie nieba i ziemi. I taki przekaz, który do nas przychodzi. Właściwie kiedy zwracamy się często do siły wyższej, to tak jakbyśmy już w ogóle nie mieli żadnych wyjść z sytuacji. Często ostatnią taką deską ratunku jest jakby głęboka modlitwa na przykład. Więc może warto, zanim dojdziecie do miejsca, w którym naprawdę nie będziecie chcieli do końca puścić tego smutku, czy żalu, czy jakiegoś związku być może, który został gdzieś, to może warto się wtedy zwrócić o pomoc do siły wyższej, bo czemu nie? O to, żeby dała moc, o to, żebyście wy mogli poczuć tą moc, o to możecie prosić, żebyście mogli zobaczyć w waszej wyobraźni i wybrać waszą nową ścieżkę. I tu są te przełomy właśnie i to wykorzystanie mocy, wejście w swoją moc, żeby można było kontynuować, iść do przodu i naprawdę iść do przodu z życiem, z zacięciem, z taką pasją. Dołożę Wam jeszcze karty, bo patrzę na tą tutaj królową i chciałabym też zapytać, Jak ta królowa tutaj z tą refleksją może jeszcze dla Was tutaj wpłynąć, czy może to jest Wasza energia ognia tym razem, połączenia z tą mocą. Waszym żywiołem są te kielichy, czyli nieustannie mamy piątkę, szóstkę i siódemkę kielichów, czyli co? I jeszcze ta czwórka też. No, czyli mamy tak właściwie topienie się w swoim żalu, czasami smutku, a czasami wypłynięcie na taką właśnie, taką strugę właściwie, gdzie satysfakcja nam się przypomina, że faktycznie no, można jeszcze czuć satysfakcję, prawda? Więc możecie mieć taki miesiąc, w którym będziecie tak falować. I dobrze by było, żebyście poczuli swoją moc i taką wiarę w to, że jesteście współtwórcami. No i tutaj pojawiły się miecze jako konflikt, 8 mieczy z tą królową, czyli nie będziecie może chcieli w ogóle słyszeć albo widzieć tej refleksji, albo włączyć się w tą refleksję, ponieważ ósemka mieczy, tutaj nazywana konfliktem, ona bardzo często pokazuje, że my mamy wokół siebie taki mur i nie chcemy po prostu, żeby ktokolwiek nam coś mówił, bo nikt niczego nie wie. No i może faktycznie nikt niczego nie wie na nasz temat. Natomiast można zawsze posłuchać i niekoniecznie wchodzić w konflikt czy blokować to, co do nas przychodzi. No, wyszła mi tutaj szóstka monet, czyli taki dobrostan, czyli każda zmiana, którą zainicjujecie, może przynieść Wam dobrostan i to wejście, jak widzicie, te szóstki są bardzo podobne, wejście w ten stan równowagi, harmonii. Także moim zdaniem przełomowy może być to miesiąc dla wielu z Was i możecie poczuć, że no jest to czas na zrobienie pewnych porządków. Ta kosa mówi tu bardzo wizualnie, bardzo mocno, mówi o tym, że przestań żałować. Przestań żałować przeszłości, bo to niczego nie wnosi, niczego nie zmienia. Poczuj swoją moc i siłę i zaryzykuj. Zaryzykuj, spróbuj pójść w coś nowego, totalnie, nie bojąc się, a jeśli jest ten strach, pojawia się, to jest to jak najbardziej normalne, prawda? Ale ma to być zabawa, życie ma być radością, a nie jakimś pasmem udręki, więc może potrzebujemy zmienić punkt widzenia również. Może potrzebujemy właśnie zerknąć do jakichś starych ksiąg, do wiedzy, może tak jak mówiłam, do połączenia poprzez arcykapłana, czy poprzez pójście do kościoła i takie medytacje po prostu w ciszy i w spokoju. Wiele kościołów pootwieranych, można tam usiąść, posiedzieć. I tutaj kościół jako świątynia, bo już nie będziemy tu się zagłębiać w religię i na przykład każdy ksiądz powie, że tarot to B. <laughs> Więc niekoniecznie będziemy tutaj o tym mówić. Chodzi o medytację, chodzi o bezpośrednie połączenie z Panem, tak? Czy ze źródłem, czy ze Stwórcą. Więc dla Was ma być to bardzo, może nawet nietypowy miesiąc, w którym będziecie doświadczać, tak jak mówiłam, różnych niespodzianek. I tutaj jeszcze pokazuje nam się trójka buław, czyli będzie tutaj przełom. Przełom, na który być może czekacie, nieświadomie czekacie, bo może właśnie jesteście w takim miejscu, kiedy potrzebna jest refleksja, kiedy potrzebne jest usunięcie blokad, kiedy potrzebny jest otwarty umysł i nie bycie połączonym z żadnymi materialnymi czy innymi sprawami. Bycie tu i teraz, w obecności i w takim życiu, które mówi: ciesz się, popatrz na zewnątrz, popatrz na świat, jaki jest piękny i wspaniały. Więc myślę, że to jest taki tutaj moment dla Was. Dla każdego to może inaczej pracować, prawda? No ale zobaczycie sami. A teraz jeszcze karta wyroczni. No powiem, że wcale nie jest to proste, jak się ma rekonwalescencję po przeziębieniu, <laughs> żeby mówić dłużej niż to robię. Nie chcę tutaj siąpić Wam do ucha takim podciąganiem nosem. Transformacja. Bądź otwarty na zmianę. Czyli to jest dokładnie właściwie kwintesencja tego, o czym tutaj mówiłam przez te ostatnie 15 minut. Macie być otwarci na zmianę. Jeszcze zobaczę, co mówi tutaj ten twórca. Jest tu afirmacja. Jestem szczęśliwy czy szczęśliwa, żeby pracować i robić wszystko, co jest potrzebne, żeby zmienić moje życie na lepsze. No, powiem Wam, że świetnie. Jest to święta Brygida, która ofiaruje ogień transformacji. Ofiaruje Wam ten ogień i moim zdaniem ta refleksja tutaj w postaci tej królowej buław to jest właśnie podobna bardzo lub praktycznie ta sama energia. Transformuj swoje życie, póki masz na to siłę, czas i moc właśnie. Ok, zobaczymy. Żeńska energia. No i jest tutaj dużo żeńskiej energii. Bardzo dużo żeńskiej energii, która być może jest tutaj potrzebna po to, żeby tą aktywność, która jest zarówno w ogniu tej mocy, jak i też w tym rycerzu, który mówi bierz akcję, Weź życie za rogi, czy działaj i działaj szybko i sprawnie i odcinaj się i eksperymentuj. Tak samo ten głupiec tutaj to jest też taka energia, która może być bardziej męska niż żeńska, powiedziałabym. Więc ta żeńska energia jest też Wam potrzebna jako równowaga, bo zawsze coś, jeśli żyjemy w świecie dualnym, jest po przeciwnej stronie wagi. Tak jakbyśmy mieli tutaj zimne i ciepłe, i suche, i mokre, i tak dalej. I słońce, i księżyc. I to tyle ode mnie. Życzę Wam bardzo udanego września. Wszystkiego dobrego.